Odcinek 71. Pokochaj siebie. Czy to pusty frazes, czy też zachęta do postawy narcystycznej, albo początek prawdziwego szczęścia? Dlaczego warto dostrzec wartość w byciu niedoskonałą i akceptować siebie? Dlaczego warto siebie pokochać? Inspiracja do nagrania tego odcinka podcastu przyszła do mnie od Was, drogie słuchaczki, oraz od uczestniczek webinaru Jak uwolnić się od perfekcjonizmu, który przeprowadziłam kilka dni temu dla Vanitystyle. Zaangażowana dyskusja na czacie, czy warto kochać siebie, czy nie, czy to jest pusty frazes, czy to jest coś wartościowego, w którą to dyskusję włączyło się wielu uczestników licznie zgromadzonych przed monitorami, bo 156 osób to jest naprawdę coś, pokazała, że temat, który dla mnie jest oczywisty, bywa bardzo nieoczywisty i trudny do pokonania wewnętrznego oporu, gdy się o nim słyszy po raz pierwszy albo gdy się człowiek nad nim nigdy wcześniej nie zastanawiał. Oczywisty, gdyż dla mnie pokochanie siebie jest fundamentem zdrowia emocjonalnego, psychicznego, fizycznego i początkiem trwałych oraz naprawdę pięknych zmian, które na przestrzeni lat zadziały się w moim życiu. Pokochanie siebie to był moment uwolnienia się od ocen i opinii innych, moment zaufania do siebie i swojej intuicji, ale także zachęty do bycia sobą, bycia w pełni autentyczną. Zachęty do autentycznego życia. To dzięki temu mogę dziś opowiadać o swoim życiu tutaj przed mikrofonem, dzieląc się różnymi swoimi przeżyciami i refleksjami. Dodaje mi to odwagi do działania, pozwala nie przejmować się plotkami, złośliwościami i próbami hejtu. Tobie to łatwo, słyszałam nieraz od różnych koleżanek i kobiet poznanych na szkoleniach. Ja nie mogę sobie na to pozwolić. Czyżby? Chcę ci powiedzieć, że zmiana, której potrzebujesz, jest w tobie i naprawdę możesz się uwolnić ze swojego mentalnego więzienia, wyjść z funkcjonowania na automatycznym pilocie, o którym opowiadałam w odcinku numer 69 Wyspy Inspiracji, oszukać swój mózg, zacząć funkcjonować inaczej, a dzięki temu naprawdę polubić siebie. Moja rada numer 1. To rada zaczerpnięta od Edith Eger z książki Dar. Zmiana jest synonimem rozwoju. Dlatego zrób dzisiaj jedną rzecz inaczej niż wczoraj. Jedną rzecz. Jeśli codziennie jeździsz do pracy tą samą drogą, tym razem wybierz inną, albo przesiądź się na rower lub pojedź autobusem. Jeśli zazwyczaj się spieszysz i nie masz czasu, by porozmawiać z kasjerką w sklepie spożywczym, dzisiaj spróbuj nawiązać z nią kontakt wzrokowy i chwilę porozmawiać. Jeżeli twoja rodzina jest na co dzień zbyt zajęta, by wspólnie spożywać posiłki, spróbujcie razem zasiąść do stołu, wyłączając telewizor i telefony komórkowe.
Być może te drobne działania wydają się bez znaczenia, ale w istocie ćwiczą twój mózg, by umiał rozpoznawać, że jesteś zdolna do zmian, że wszystko jest możliwe, że twoje wybory i możliwości są nieskończone, a ciekawość życia pomoże ci zmienić niepokój w ekscytację. Zrób jedną rzecz inaczej niż wczoraj. Nie musisz pozostawać w tym miejscu, w którym jesteś teraz i nie musisz robić tego, co robisz. Zmieniaj wszystko i mieszaj, bo nie jesteś zablokowana, nie jesteś w więzieniu. Rada numer 2. Zmień słownictwo. Nie używaj słów nie mogę sobie na to pozwolić. Muszę, wypada, należy, powinnam, staram się. Tak długo, jak długo je wypowiadasz, nie jesteś blisko siebie, bo w nich się nic nie kryje, nic takiego, co jest twoje. Jesteś w powinnościach i rolach narzuconych ci społecznie. Być może szukasz pretekstu, by tam pozostać. Z chwilą, gdy powiesz, to ja wybieram, ja chcę się tak czuć, to ja decyduję, to moje życie, chcę, zrobię to, potrafię, jestem gotowa. Zaczynasz być sprawcza, stajesz się reżyserką swojego życia. Słowa mają wielką moc, po prostu zmień je. Czy jesteś gotowa tak naprawdę, naprawdę polubić siebie? Wszak spędzasz ze sobą 24 godziny na dobę. Ciężko wytrzymać tak dużo czasu z kimś, kogo się nie lubi. Jeśli chcesz dokonać zmiany i zaakceptować siebie, to odpowiedz sobie na pytanie, za co siebie lubisz? Co w tobie jest naprawdę cenne? Co inni chcieliby mieć tak jak ty, a tobie się wydaje, że to nic wielkiego? Zauważ, przywołaj, nazwij to. Wypowiedz te słowa głośno, by w pełni do ciebie dotarły. Przytoczę teraz 7 powodów, dlaczego warto inwestować w miłość własną, po prostu dlaczego warto siebie kochać. Dlaczego warto wcielić w życie przykazanie miłości mówiące o tym, że będziesz miłować bliźniego swego jak siebie samego i usłyszeć w nim właściwe przesłanie. Masz kochać siebie, a innych równie mocno. To nie jest egoizm ani narcyzm. To co najwyżej zdrowy egoizm, a on jest pożądany. Powód pierwszy. To początek prawdziwego szczęścia. Miłość do siebie to pierwszy krok do prawdziwego szczęścia. Kiedy akceptujesz siebie, stajesz się mniej zależna od opinii innych, mniej podatna na zewnętrzne czynniki, które mogą osłabiać twoje poczucie wartości. Dając sobie miłość, stwarzasz przestrzeń na autentyczną radość i spełnienie. Powód drugi.
Twoje zdrowie psychiczne i emocjonalne. Kochać siebie to oznacza być dla siebie wsparciem w trudnych momentach. To przyjęcie swoich emocji, zarówno tych pozytywnych, jak i negatywnych, oraz umiejętność dbania o swoje zdrowie psychiczne. Osoby, które kochają siebie, są mniej podatne na depresję, lęki i stres. Powód trzeci to Twoja zwiększona pewność siebie. Miłość do siebie daje pewność siebie i wiarę w swoje możliwości. Zamiast wątpić i unikać wyzwań, wiesz, że masz siłę by stawić czoła trudnościom. Masz siłę, by uczyć się z każdego doświadczenia, by dostrzec w nim cenną lekcję. Szczerze mówiąc, uważam, że zbudowanie pewności siebie jest najbardziej solidnym fundamentem, jaki można sobie wyobrazić i podarować. To prowadzi nas przez życie krokiem pewnym i stanowczym. To pozwala przetrwać burze i napory, wyjść z różnych trudnych sytuacji i relacji, być w pełni sobą. Powód czwarty. Lepsze relacje z innymi. Kiedy kochasz siebie, masz zdrowsze relacje z innymi osobami. Jeśli jesteś pełna miłości do siebie, nie szukasz za wszelką cenę akceptacji i uznania na zewnątrz, a to pozwala ci na autentyczność w kontaktach z innymi. Jesteś też w stanie dawać więcej miłości, bo nie oczekujesz jej na siłę. Ty już ją masz. Powód piąty. Akceptacja swoich niedoskonałości. Miłość do siebie oznacza przyjęcie swoich wad, słabości i błędów. To zrozumienie, że nie musisz być idealna, by zasługiwać na miłość. Dzięki temu zyskujesz spokój i akceptację zamiast nieustającej krytyki wobec siebie, takiej autokrytyki. Kiedy jesteś głodna uczuć, uwagi i akceptacji, czyli tego wszystkiego, czego być może nie dostałaś w wystarczającym stopniu w dzieciństwie i co nie jest twoją winą, nic nie będzie w stanie zaspokoić tej potrzeby. Jest bardzo prawdopodobne, że usiłujesz zapełnić tę pustkę na przykład byciem potrzebną i pomocną, czyli wyręczaniem wszystkich wokół kosztem siebie. Przywołana przeze mnie Edith Eger nazywa to obrazowo próbą kupowania bananów w sklepie z narzędziami. No, tam nie kupisz bananów. To nie jest właściwy adres. To się nie uda tak długo, jak długo nie zrozumiesz, że to ty jesteś ważna, warta miłości i pomocy, to ty jesteś sobie najbardziej potrzebna. Miłość oznacza miłość własną oraz okazywanie szczodrości i współczucia innym ludziom, ale także sobie. Miłość to samowspółczucie. To najprostszy sposób uwolnienia się z perfekcjonizmu. Powód szósty.
Lepsze dbanie o siebie. Kochając siebie, inwestujesz w swoje zdrowie i swój dobrostan psychiczny. Dbając o swoje ciało, umysł, emocje, zyskujesz energię do realizowania swoich pasji i marzeń. Praktykowanie miłości, tej samomiłości, to także praktykowanie opiekowania się sobą, co przekłada się na ogólne lepsze samopoczucie. Jak wiesz, to część projektu Zdrowienie, który stał się częścią mojego życia i dlatego tak ochoczo się tym dzielę z Tobą. Powtórzę jeszcze raz. Troska o siebie, zdrowy egoizm i kochanie siebie to zarazem troska o innych i miłość do nich. Nie ma w tym zachęty do rezygnacji z kochania innych. Jest zachęta do kochania siebie. Powód siódmy. Odpowiedzialność za własne życie. Miłość do siebie daje ci siłę, by przejąć kontrolę nad własnym życiem, by stać się jego reżyserką. Kiedy jesteś świadoma swojej wartości, nie pozwalasz, by inni decydowali o twojej przyszłości, by dokonywali wyboru za ciebie. Jesteś w stanie podejmować decyzje, które służą twojemu rozwojowi i dobrostanowi. Kochanie siebie to nie tylko przysłowiowy akt samoakceptacji, ale także proces uznawania siebie za osobę godną miłości, szacunku i troski. To podstawa, na której zbudujesz swoje spełnione życie. Jeśli pozwolisz, zacytuję jeszcze raz Edith Eger, o której opowiadałam w odcinkach numer 63 i 64 Wyspy Inspiracji. Problemem nie jest to, co mówią inni na twój temat, lecz to, że im wierzysz. Po prostu zaufaj sobie. Kochanie siebie jest uwalniające i daje nam dużo wolności, a ta jest dla mnie ogromną wartością. Wolność polega na akceptowaniu siebie, na pogodzeniu się ze swoją niedoskonałością i zrezygnowaniu z dążenia do perfekcji, a dzięki temu uwolnieniu się od wstydu, poczucia winy, w które próbuje cię wpędzać świat zewnętrzny. Jeśli żyjemy wolne od wstydu, to nie pozwalamy, by definiowały nas oceny innych ludzi. Nie znam lepszej badaczki wstydu niż Brené Brown, moja ulubiona autorka, ani nie znam lepszej książki o tym, jak przestać przejmować się tym, kim powinniśmy być, uwolnić się ze szponów wyniszczającego perfekcjonizmu i zaakceptować to, kim jesteśmy, niż Dary Niedoskonałości. Doskonała lektura. Chętnie opowiem Ci o niej w następnym odcinku Wyspy Inspiracji. Zasubskrybuj, aby nie przegapić nowego odcinka, a ja tymczasem podzielę się z Tobą jeszcze kilkoma wskazówkami, jak praktykowanie uważności, do którego Cię zachęcam, może Ci pomóc w pokochaniu siebie.
Technika mindfulness opiera się na akceptacji, byciu obecnym tu i teraz oraz na świadomym podejściu do własnych myśli, emocji i ciała, a to daje Ci wiele korzyści w zmianie podejścia do siebie. Po pierwsze, pozwala zaakceptować siebie, pomaga zauważyć i zaakceptować emocje, nawet te trudne. Zamiast oceniać siebie lub walczyć z negatywnymi myślami, uczysz się je obserwować bez osądzania. Z czasem pozwala Ci to na bardziej łagodne podejście do siebie, co sprzyja pozytywnej samoakceptacji. Po drugie, to redukcja tych krytycznych myśli, które są w tobie. Często skłonność do krytykowania siebie wynika z myślenia w kategoriach powinności, o których już opowiadałam, i nierealistycznych oczekiwań. Mindfulness pomaga oderwać się od tych schematów myślowych i skupić się na tym, co dzieje się teraz, zamiast roztrząsać przeszłość lub przyszłość. To pozwala zmniejszyć wewnętrzną krytykę. Po trzecie, świadomość własnych potrzeb. Uważność pomaga lepiej zrozumieć swoje potrzeby emocjonalne, fizyczne, co prowadzi do większego szacunku do siebie i dbania o siebie w sposób bardziej świadomy. Zamiast zaniedbywać swoje potrzeby, zaczynasz dostrzegać, co daje ci radość i spełnienie i po prostu robisz to. Po czwarte, lepsza regulacja emocji. Kiedy jesteś bardziej świadoma swoich emocji, łatwiej jest ci nimi zarządzać. Mindfulness pozwala na zauważenie momentów napięcia, lęku, stresu, zanim staną się przytłaczające. Taka umiejętność daje większą kontrolę nad reakcjami i sprawia, że masz bardziej pozytywny stosunek do siebie. A przecież o to chodzi. Po piąte, zmiana perspektywy. Praktykowanie uważności pozwala ci dostrzec, że nie musisz być idealna ani perfekcyjna, aby zasługiwać na miłość i akceptację. Uważność uczy, że wszyscy mamy swoje wady i trudności, ale to nie oznacza, że jesteśmy mniej wartościowi. Zaczynasz dostrzegać swoją pełną, autentyczną wartość. Po szóste, daje ci to zwiększenie poczucia spokoju i równowagi. Kiedy czujesz się spokojniejsza i bardziej zrównoważona, łatwiej ci zaakceptować siebie taką, jaką jesteś i cieszyć się własnym towarzystwem. A przecież spędzasz ze sobą 24 godziny na dobę. Pokochaj siebie, a zobaczysz, że rozwijanie zdrowej, pełnej akceptacji relacji ze sobą odmieni twoje życie. Nazywam się Ewa Kosowska-Korniak. Jestem mediatorką, mentorką i certyfikowanym nauczycielem MBSR metodą Mindfulness. Osobiste kilkuletnie doświadczenia z tą metodą i korzyści, jakich doświadczyłam i cały czas doświadczam na sobie w ramach swojego projektu Zdrowienie po wyleczeniu nowotworu, sprawiły, że chcę inspirować osoby, które potrzebują zmniejszyć stres do sięgnięcia po tę metodę. Osobiście prowadzę kursy zarówno stacjonarne w Opolu, jak i online, zatem możesz z nich skorzystać z dowolnego miejsca na świecie. Wejdź na moją stronę www.mindfulness-media.pl. Poszukaj mnie na Instagramie lub Facebooku, gdzie jestem pod swoim imieniem i nazwiskiem, czyli Ewa Kosowska-Korniak. Tam poznasz więcej szczegółów. Jeśli szukasz kursu stacjonarnego w pobliżu swojego miejsca zamieszkania, koniecznie wejdź na stronę Polskiego Instytutu Mindfulness, akredytowanego przez Institute for Mindfulness-Based Approaches i skorzystaj z usług jednego z certyfikowanych nauczycieli. To ważne w momencie wybierania kursu oraz trenera.